Dziś mam kilka niesamowitych ciekawostek o kosmosie, które na pewno Was zaskoczą. Gwiazdy są kolorowe. Chociaż na nocnym niebie wydają się białe, gwiazdy występują w różnych kolorach, od czerwonego przez żółty aż po niebieski. Kolor zależy od temperatury gwiazdy. W kosmosie płacz jest inny. W stanie nieważkości łzy nie spływają po policzkach, ale tworzą kuleczki na oczach. To sprawia, że płakanie w kosmosie jest bardzo niewygodne. Największa burza w Układzie Słonecznym. Wielka czerwona plama na Jowiszu to gigantyczna burza, która trwa już co najmniej 400 lat i jest większa niż cała Ziemia. Dźwięki w kosmosie. Chociaż w próżni kosmicznej nie ma powietrza, fale dźwiękowe mogą przemieszczać się przez gazy i plazmę w przestrzeni międzygwiazdowej. NASA nagrała nawet dźwięki wydawane przez planety i inne obiekty kosmiczne. Kosmiczne złoto. Na niektórych asteroidach znajduje się ogromna ilość metali szlachetnych, takich jak złoto czy platyna. W przyszłości planowane są misje mające na celu wydobycie tych surowców. Patrząc na gwiazdy, widzimy je takie, jakie były w przeszłości. Światło najbliższej nam gwiazdy, Proxima Centauri, dociera do Ziemi po około 4 latach. Nasza galaktyka, Droga Mleczna, zmierza ku zderzeniu z galaktyką Andromedy. To gigantyczne zderzenie nastąpi za około 4 miliardy lat. Mam nadzieję, że te kosmiczne ciekawostki Was zaciekawiły. W komentarzach napiszcie, która ciekawostka zaskoczyła Was najbardziej.